Podoba Wam się w naszej szkole?
Tak. No, bardzo ładnie jest.
Jak podobają Ci się nasze dni otwarte?
E, fajne są, bardzo mi się podobają.
Bardzo.
Jest super i ogólnie no przyjemnie tutaj bardzo jest.
Podoba Wam się w naszej szkole?
Pewnie.
No tak.
Podoba mi się, jest naprawdę wspaniale, tutaj jest miła atmosfera, wszyscy się tutaj znamy, jest naprawdę jak urodziny w domu.
Naprawdę jest spoko i no polecam każdemu.
Jest dobra atmosfera, bardzo jest dobrze, podoba mi się tutaj.
To jest super atmosfera i fajni uczniowie.
Jak najbardziej.
Bardzo, bardzo fajnie. Nie usłyszałem pytania.
Jesteśmy od oprowadzania różnych klas po szkole, po stanowiskach.
No jak na razie odczucia są bardzo dobre. No i wydaje mi się, że jest to taki no, dobre miejsce, żeby pójść tutaj do szkoły.
Jest super. Jest mnóstwo stanowisk bardzo interesujących.
Podoba Wam się nasza szkoła?
Tak.
Tak.
Jak najbardziej.
Naprawdę organizacja.
Jak się tym jeździ?
Bardzo dobrze, bardzo polecam. Wywaliłem się pięć razy. Rower jest trochę już tutaj uszkodzony, ale poza tym je jeszcze jeździ prosto.
Jaki kierunek Ci się podoba najbardziej?
Technik multimediów i fotografii oraz technik reklamy.
Technik budownictwa.
Technik reklamy.
Nie wiem, jeszcze nie podjąłem w sumie.
Technik grafiki i poligrafii cyfrowej.
No ja tak samo jak kolega.
Na razie z tego, co zauważyłam, to technik reklamy.
A dlaczego?
No tak po prostu jakoś jest ciekawy i w ogóle.
Myślę, że technik budownictwa.
A dlaczego?
No bo wydaje się najlepszy z tych wszystkich podanych.
No w sumie to jeszcze nie myślałem tak, ale technik reklamy.
Wykończeniówka.
Technik reklamy.
Monter zabudowy.
Technik budownictwa, bo lubię rysować.
Technik reklamy.
Też technik reklamy.
Technik e, grafiki i poligrafii cyfrowej.
Technik budownictwa.
Nie tak samo technik. Ja tak samo.
Technik fotografii i multimediów.
Zastanawiam się nad technikiem reklamy i nad geodetą.
Czemu Teletubiś?
Nie mam pojęcia.
Ej, poczekaj.
No matka.
Skąd taka niska cena biletów?
Podoba Ci się w naszej szkole?